Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj taki krótki, treściwy przewodnik, zwłaszcza dla tych początkujących fotografów, o obiektywach, a przede wszystkim o ich długościach ogniskowych. Jest to takie bardzo zawiłe, zwłaszcza bardzo, jak gdyby, no, stanowi pewnego rodzaju wyzwanie, zwłaszcza dla tych ludzi, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z fotografią, <clears throat> jaki obiektyw wybrać. Przynajmniej ja pamiętam te ładne, ładne parę lat temu było to dla mnie dosyć dużą zagwozdką, a zwłaszcza zrozumienie obiektywów typu zoom. Ale po kolei chcę Wam dzisiaj pokazać, przybliżyć, jak się ma długość ogniskowej, czyli to, co jest, te cyfry, które są, po których następuje mm, czyli milimetry, jak to się ma w przełożeniu na to, co będzie widoczne w kadrze, czyli jaka ogniskowa daje nam jaki kadr. I zacznę od dołu, nazwijmy to, po to, żeby jak gdyby zacząć od najszerszego obiektywu. Krótko mówiąc, ogniskowa jest wyrażana w milimetrach i jest to, jak krótko mówiąc, odległość od matrycy, nazwijmy to, do przedmiotu i w zależności od tej długości, jaką taką, a nie inną długość ma obiektyw, taki będziemy mieli kadr. Tyle materiału się pojawi w szerokości, mówię, na naszym zdjęciu. I teraz tak, im większa cyfra, czyli im dłuższa ogniskowa, tym bardziej ten kadr będzie zawężony. I tutaj uwaga, ja na razie nie mówię nic o głębi ostrości, czyli nie mówię o otwarciu przesłony. Mówimy tylko na ten moment w tym nagraniu o długości ogniskowej, czyli im dłuższa ogniskowa, im większa cyfra ogniskowej, tym bardziej ten kadr będzie zawężony, a będziemy mieli możliwość przybliżenia obiektu bardziej do nas, czyli umożliwi nam to większy dystans od obiektu, tak? Czyli robienie zdjęć z większego dystansu. Ale zaczynamy od dołu, czyli od najbardziej szerokich. I takie najbardziej szerokie to są nawet 9 mm, 11 mm, 10 mm. Mówimy tu o długości ogniskowej w zależności od producenta. I to są obiektywy, które są stosowane z reguły do na przykład fotografii księżyca, gwiazd, czyli bardzo szerokie, które na przykład są stosowane do astrofotografii. Idąc w górę na skali długości ogniskowej. Wejdźmy, czyli tak, bardzo szerokie 9, 10, 11 mm będą nam dawały bardzo szeroki kadr, prawie Nazwijmy to może to 180 stopni, prawie. Oczywiście jest to w dużym skrócie optyczno-fizycznym. I teraz zmniejszymy długość ogniskowej, wejdźmy na przykład na 16 mm, na 18 mm, na 20 mm. Tutaj te długości ogniskowej, a one są różne w zależności od producentów, którzy robią te obiektywy. I zakres, moim zdaniem, z mojego doświadczenia, pomiędzy 12 a 18 mm jest takim zakresem, który jest bardzo fajny, na przykład do fotografii ulicznej, ponieważ też daje dosyć szeroki kadr, ale już nie tak szeroki jak te pierwsze obiektywy o tych bardzo maksymalnie szerokim zakresie, czyli bardzo krótkiej ogniskowej. Czyli te pomiędzy 12 do 20 albo do 18 są ogólnie stosowane do tego, żeby robić w miarę szeroki kadr, czyli mogą być stosowane w pomieszczeniach, w robieniu zdjęć na przykład, jeżeli ktoś się zajmuje nieruchomościami i chce robić zdjęcia w środku w jakichś pomieszczeniach, ponieważ te obiektywy z reguły one są krótkie, nazwijmy to, nie są długie i dają nam bardzo, obejmują nam bardzo szeroki kadr, czyli dla potrzeb na przykład robienia zdjęć we wnętrzach, gdzie mamy bardzo ograniczoną możliwość odsunięcia się od obiektu, który fotografujemy lub miejsca, w którym fotografujemy, a musimy objąć cały zakres tego, żeby w kadrze na zdjęciu było wszystko, co w tym pomieszczeniu się znajduje. Czyli to jest ten zakres tak między 12 a 18 mm. Następne obiektywy wejdźmy pomiędzy na przykład 24 a 35. Obiektyw o długości ogniskowej 35 na dużej klatce da nam taki zakres kadru, jaki jest porównywany do ludzkiego oka. Czyli taki kąt, jak oko ludzkie widzi. 24, 22, 24 do 35 <clears throat> bardzo często są stosowane do fotografii te poniżej, około 20, pomiędzy 16 a 24, do fotografii krajobrazowej, do fotografii ulicznej. 24-35 też są stosowane do fotografii ulicznej, bardziej w skupieniu nie na całym zakresie kadru, tylko bardziej już scentrowane na pewnych scenach ulicznych, tak? Czyli do krajobrazu, wracam jeszcze, bo nie wspomniałam o nieruchomościach, ale również te szerokie obiektywy 16 mm, 18 mm, 14 mm są stosowane do fotografii krajobrazowej.
Idziemy w górę, czyli jak gdyby zwiększamy cyfrę odnoszącą się do milimetrów na obiektywie, czyli do ogniskowej. 35 mm, 50 mm jest takim bardzo, bardzo uniwersalną długością obiektywu. Jest to, można 50 mm, bardzo fajne portrety można robić, rodzinne, bardzo fajne zdjęcia. Ja lubię 50 na przykład, jak idę z nastawieniem, że będę robiła zdjęcia, fotografię jakąś uliczną, ale mówię nie portrety uliczne, tylko fotografię uliczną, to bardzo lubię 50. Jeszcze zaraz też powiem Wam na końcu, jaka jest różnica w kadrze, jeżeli te obiektywy, które wymieniam, bo one mają wszystkie te same jak gdyby oznakowania, ale założone na inny, na aparat, który ma pełną klatkę, a na aparat, który ma crop sensor, da trochę inny kadr. Ale wracamy. 35 mm, 50 mm, bardzo fajne zdjęcie, takie bardzo uniwersalne. Myślę, że 35 jest najbardziej uniwersalnym długością ogniskowej dla ludzi, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę w fotografii, bo ona takim obiektywem możemy zrobić zdjęcia i portretowe, <clears throat> przepraszam, troszeczkę przeziębiona jestem, i portretowe, i uliczne, i nawet też krajobrazowe, i z wyjazdów na wakacje 35 minut jest bardzo, bardzo fajne, 50 mm. I to, co teraz będziemy szli w górę, jak gdyby, czyli ta cyfra będzie nam rosła, jeśli chodzi o długość ogniskowej, będziemy wchodzimy w stronę, <clears throat> nazwijmy to teleobiektywów, czyli takich obiektywów, które będą pozwalały na to, żeby robić zdjęcia z większej odległości od obiektu fotografowanego, ale jednocześnie zmniejszy nam się zakres, szerokość tego, co będzie w kadrze. Ja bardzo lubię na przykład dla mojej potrzeb fotografii ulicznej typu paparazzi, czyli portretowej, ulicznej, używam obiektywu 135 mm. I ten obiektyw 135 mm założony, i teraz zaraz właśnie o tym powiem, jaka jest różnica w kadrze bez wchodzenia w matematykę czy fizykę. Mamy aparaty pełnoklatkowe, crop sensor, standardowy crop sensor, czyli gdzie to przycięcie tej matrycy jest albo 1,5 albo 1,6, w zależności Sony 1,5, Canon będzie miał 1,6, ale też mamy również mikro 4 trzecie, gdzie tu jest to przycięcie, ta matryca jest, nazwijmy to, dwa razy mniejsza, w dużym skrócie, od pełnej klatki. I jakie to ma przełożenie na obiektywy? Czyli jak mamy obiektyw, który ma nominalnie na przykład 50 mm, to 50 mm odnosi się do szerokości kadru, jaki byśmy widzieli przy założeniu tego obiektywu na aparat pełnoklatkowy. Ale przy założeniu tego obiektywu na aparat typu crop sensor, ten zakres widzenia nam się zwęży, bo musimy wtedy tą cyfrę, która jest na obiektywie jako długość ogniskowej, pomnożyć przez crop, jaki ma dany aparat. I w przypadku na przykład Canonów to będzie 1,6, w przypadku Sony będzie to 1,5, czyli te 50 mm, taki nominalny obiektyw założony na aparat crop sensor da nam, w tym przypadku na przykład na Sonego, będzie 50, 75, taki nam da zakres szerokości, jakby to było 75 mm na pełnej klatce. Dlatego chcę, żebyście zapamiętali, bez wchodzenia w jakieś tam sprawy matematyczno-obliczeniowe, żebyście zapamiętali, że jak macie aparaty, crop sensory i jak kupicie, zresztą zapraszam też do mojego nagrania, tu zostawiam pod spodem link, gdzie Wam pokazuję wyraźnie, jaki kadr, co będzie w kadrze w momencie, kiedy robimy zdjęcie tym samym obiektywem, w sensie o długości ogniskowej, ale założonym na crop sensor i założonym na pełną klatkę. I wtedy będzie to bardzo fajnie dla Was wizualnie pokazane, jak się zmienia zakres tego, <clears throat> co jest w kadrze, czyli co potem będzie na zdjęciu. Ale wracam do, <clears throat> przepraszam, do tego, co powiedziałam na temat długości ogniskowej. Czyli 50 mm jest taką złotą pięćdziesiątką. Ja ją bardzo, bardzo lubię. Te 50 mm jest naprawdę, z reguły te pięćdziesiątki, czy to Sony, czy Canony, czy Nikony, one mają 1,8 albo 1,7, jeśli chodzi o maksymalne otwarcie f 1,8 albo 1,7, w zależności <clears throat> od producenta. W zależności od producenta. 50, czyli 50 jest takim bardzo, bardzo fajną długością ogniskowej. Gdybym na przykład w moich indywidualnych jakichś tam lekcjach <clears throat> dla osób, które się uczą, ja proponuję zaczęcie przygody z fotografią albo od 35 mm, albo od 50 mm.
Dla tych, którzy mają crop sensory, proponuję 35 mm, a dla tych, którzy mają pełne klatki, żeby to była 50 mm, bo to są naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne obiektywy, które dadzą fajną podstawę, fajne zrozumienie do kadru i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Idziemy w górę. 85 mm pozwala nam na coraz to większe odsunięcie się od obiektu i 85 jest bardzo fajną długością. 60-85 mm ogniskowa jest bardzo, bardzo fajną długością do robienia portretów. Idziemy dalej. 100 mm, 135 mm, 90 mm, 100 mm. Często są to długości ogniskowej stosowane do obiektywów typu makro, ponieważ dają bardzo dużą kompresję, czyli bardzo dużą możliwość, nazwijmy to, rozmycia tła. Krótko mówiąc, nie wchodząc w szczegóły, bo im dłuższy ten obiektyw, im dłuższy, przepraszam, im dłuższa ogniskowa w obiektywie, tym bardziej jest skompresowana, im bardziej mamy większą możliwość skompresowania tego, co jest w tle, czyli skupienia się na twarzy, na obiekcie, a tło będzie rozmyte, oczywiście w zależności od tego, jakie otwarcie przesłony dobierzemy, ale nie o tym jest to nagranie. Idziemy dalej, czyli coraz dłuższe obiektywy, 200 mm, 300 mm są już stricte obiektywy, teleobiektywy, tak? Uważa się w świecie fotografii, że wszystko, co jest powyżej 135 mm, to 135 mm, jeśli chodzi o długość ogniskowej, jest to już teleobiektyw. Także to jest taka bazowa dla tych, którzy zaczynają przygodę z fotografią i nie wiedzą, jaki obiektyw kupić. To jest taki krótki, skondensowany przewodnik o długościach ogniskowej. I teraz chcę powiedzieć <clears throat> parę słów na temat obiektywów typu zoom. Obiektywy typu zoom są tak zwane z reguły kitowe, kitowe w sensie takie, które jest dołączane do aparatu, zwłaszcza jak kupujemy aparat nowy, to takie obiektywy są z reguły dołączane do aparatu i to są z reguły obiektywy typu zoom. Dla mnie, pamiętam, dawno, dawno temu, jak ja zaczynałam, było, nie miałam w ogóle zielonego pojęcia o fotografii, o zasadach fotografii i tak dalej, i tak dalej. Było dla mnie niezrozumiałe, dlaczego <laughs> na przykład jak ja mam typu zoom, nie wiem, 18 mm, 18-55, taki zakres zoomu i tutaj też z reguły jest to w tych tańszych obiektywach typu zoom jest różna maksymalna przesłona, czyli różne maksymalne otwarcie przesłony. Krótko mówiąc, jeżeli macie na obiektywie typu zoom dwie wartości odnośnie ogniskowej, na przykład 18 mm i 50 mm, tak? To też będziecie mieli w tych zmiennoogniskowych również dwie wartości dotyczące maksymalnego otwarcia przesłony, czyli będzie to na przykład 3,5 do 5 szóstych. Ok? Co to znaczy? To znaczy krótko, że jak mamy bardzo mocno, czyli najkrótszy, najbardziej szeroki zakres ogniskowej na takim obiektywie typu zoom, załóżmy na 18 mm, tak? To maksymalne otwarcie przesłony będzie tą najniższą cyfrą na obiektywie, na przykład 3,5. Ok? Co to znaczy? To znaczy, że jak obiektyw będzie ustawiony na 18 mm, jeśli chodzi, czyli na ten największy zakres, to maksymalną otwartą przesłoną będzie ta najniższa cyfra też na obiektywie pokazana, czyli tak jak ja tu daję dla przykładu 3,5, F będzie 3,5. Co to znaczy? To znaczy, że nie będziemy mogli szerzej otworzyć tego obiektywu, czyli nie będziemy mogli wpuścić więcej światła i wtedy trzeba będzie operować innymi elementami ekspozycji, czyli ISO i na przykład czasem otwarcia migawki, żeby wpuścić odpowiednią ilość światła, żeby ekspozycja była poprawna. I analogicznie wysuwając zoom, czyli robiąc jak najbardziej mocne zbliżenie, tu mamy ten przykład, ja daję ten przykład 18 do 50 mm, czyli jak go wysuniemy na 50 mm, to tutaj najbardziej maksymalnie otwartą przesłoną będzie ta druga cyfra, druga wartość podana na obiektywie, czyli zdaje się powiedziałam 5 szóstych, czyli f5 szóstych. Co to znaczy? To znaczy, że jak przybliżymy sobie, czyli najbardziej przyzumujemy ten obiektyw, to wtedy maksymalnie otwartą przesłoną będzie ta druga wartość podana na obiektywie. I wtedy znowuż, żeby uzyskać poprawną kompozycję, ekspozycję, będziemy musieli manipulować ISO albo czasem otwarcia przesłony. I pamiętam, że <clears throat> dla mnie, jak gdyby, ponieważ jestem absolutnie niematematycznym człowiekiem, było to dosyć zawiłe, dosyć było mi trudno to jak gdyby ogarnąć, zrozumieć, ponieważ moje rozumienie fotografii, zasad fotografii, zasad ekspozycji jest rozumieniem wizualnym, a nie matematycznym. Dla ludzi, którzy są stricte jak gdyby mają matematyczne nastawienie, chociaż uważam, że wśród fotografów jest o wiele więcej wizualnych umysłów niż matematycznych umysłów. A więc dla mnie to matematyczne wytłumaczenie było nigdy, absolutnie nigdy nie do zrozumienia, nigdy nie mogłam tego pojąć. Dlatego mam nadzieję, że sposób, w jaki ja Wam to dzisiaj przekazałam, to będzie dla Was to jak gdyby troszeczkę mniej zagmatwane. Oczywiście są też obiektywy typu zoom o stałoogniskowej. Co to znaczy? Są to droższe już wtedy obiektywy. Co to znaczy, że bez względu na to, jak bardzo wysuniemy, przyzoomujemy i zoom out i zoom in, czyli przyciągniemy lub wysuniemy ten obiektyw typu zoom, to <clears throat> będziemy mieli na przykład f4. Jeżeli na takim obiektywie typu zoom mamy stałoogniskowe f4, to bez względu na to, czy to będzie na przykład, weźmy jakiegoś Canona, on ma 70 mm do 200 mm, taki bardzo charakterystyczny, piękny obiektyw kanonowski i na przykład ma stałoogniskową f4. Co to znaczy, że bez względu na to, czy <clears throat> zrobimy 70 mm, czy wysuniemy na 200 mm ten zoom, to maksymalne otwarcie przesłony będzie f4, czyli taką samą ilość światła będziemy mogli wpuścić ze względu na to, jak mocno przyzoomujemy, tak? To jest ta różnica, jeśli chodzi o obiektywy typu zoom ze stałymi ogniskowymi. One z reguły są droższe, ale są to no, piękne, to są naprawdę fajne, fajne obiektywy, bardzo często używane na przykład przez fotografów weselnych, imprezowych i tak dalej, i tak dalej, ponieważ zapewniają, ta stała ogniskowa zapewnia dosyć dobre wpuszczenie światła. Oczywiście im mniejsza cyfra przy stałej ogniskowej w obiektywach typu zoom, na przykład 2,8, no to taki obiektyw jest też odpowiednio droższy, ponieważ optyka w takim obiektywie daje inne, o wiele lepsze możliwości z punktu widzenia fotografii, bez względu na przykład na warunki, w jakich jesteśmy. Dlatego ja też, jeśli chodzi o te obiektywy typu zoom, tak zwane kitowe, oczywiście absolutnie nie zgadzam się z taką bardzo, moim zdaniem, obraźliwą opinią, że to jest dla początkujących. Nie. Tego rodzaju obiektywy wcale nie są dla początkujących, ponieważ jak ktoś jest początkujący, to założenie jest takie, że ten ktoś nie ma pojęcia o fotografii i wrzucenie mu na aparat obiektywu zoom o zmiennoogniskowej, czyli w momencie, kiedy on będzie przybliżał i oddalał, i nie mając jeszcze doświadczenia w fotografii i robiąc zdjęcia, te zdjęcia będą na przykład coraz ciemniejsze, im bardziej będzie wysunięty ten zoom. I tego rodzaju zamieszanie, namieszanie w głowie tym brakiem po prostu doświadczenia i jest bardzo deprymujące dla kogoś, kto dopiero zaczyna swoją przygodę z fotografią. Dlatego uważam, że nazwanie Tego kiczowego, zestawowego obiektywu zoom obiektywem dla początkujących jest bardzo mylne, bardzo, bardzo niepotrzebne. Dla mnie, według mnie, jak ja uczę fotografii moich klientów, zawsze namawiam do tego, żeby zaczęli od obiektywu stałoogniskowego, tak jak powiedziałam, 35, 28 mm, 35 mm, 50 mm jest bardzo, bardzo fajną długością ogniskowej dla kogoś, kto pragnie zacząć fotografię. Mówię tutaj o obiektywach o stałoogniskowej. To by było chyba na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam przybliżyłam taki ten przewodnik krótki na temat obiektywów. Oczywiście też zapraszam na blog, bo tam będziecie mieli rozpisane to, więc możecie sobie zerkać w zależności od tego, jakie są Wasze potrzeby, <laughs> co rzecz tyczy obiektywów. Ok? Dziękuję raz jeszcze za czas spędzony ze mną i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, pa. Dziękuję. Pa.